Chcesz pracować, trenerze, z klientami premium? To koniecznie obejrzyj to nagranie do końca. 80% z Was, trenerów, komunikuje, że chce współpracować z klientami premium, ponieważ wychodzicie z założenia, że klienci premium mają hajs na współpracę z Wami, będą Wam płacić. Wspomniany klient premium jest bardziej wymagający niż pozostali klienci i dodatkowo ma totalnie inne oczekiwania od pozostałych, którym nie zawsze jesteś w stanie sprostać. Przede wszystkim klient premium oczekuje usługi i jakości premium. To potwierdza doświadczenie w rozwiązywaniu problemów ludzi premium poprzez zebrane doświadczenie, a tym samym trener jest tak pewny osiągnięcia wyników, że daje gwarancję w przypadku braku efektów. Osoba premium zazwyczaj wykazuje się dużą pewnością siebie i takimi osobami chce się otaczać z odpowiednim sposobem myślenia, mindsetem. Dlatego tym bardziej musisz wykazywać dużą pewność siebie, szczególnie gdy przedstawiasz ofertę na wysokich stawkach. W trakcie rozmowy będziesz oceniany, w jaki sposób się komunikujesz i wykazujesz pewność siebie, gdy mówisz o pieniądzach, ponieważ osoba premium wie, że usługa premium kosztuje więcej. Jeśli chcesz więcej takich porad, obserwuj mój profil po więcej.